Czasem na sesji zadaję takie pytanie. Ile masz lat? Ile lat miał twój dziadek czy babcia, kiedy zmarli? Ile żyją twoi rodzice bądź żyli twoi rodzice? I jak myślisz, ile zostało ci tutaj czasu na ziemi w tym życiu? I pada jakaś odpowiedź średnia. Jak chcesz przeżyć resztę swojego życia? No inaczej. No to do cholery zrób coś z tym. Zmień coś w sobie. Zadziałaj w tym kierunku, żeby było inaczej. A nie ślepo trzymasz się tego, co ci nie służy, jest niedobre dla ciebie, jest trudne, ciężkie. Puść to. Mimo lęku. I zrób inaczej.